Co to jest takiego? Vlogmas numer 4. Witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu. Dzisiaj środa i rozpoczynamy kolejny dzień odliczania do świąt. Zaczynamy dzisiaj troszeczkę później, dlatego że chcieliśmy się szybko zebrać z rana, ponieważ jedziemy do mojej siostry, a chciałam zdążyć z wyjazdem, zanim Aleks pójdzie na pierwszą drzemkę. A on zawsze idzie na pierwszą drzemkę 2 godziny po rozbudzeniu się, po wybudzeniu się, po wstaniu. Dlatego tak szybko tutaj się zbieraliśmy. Musiałam ogarnąć jego, siebie. Jesteśmy już gotowi, nawet jesteśmy trochę jeszcze przed czasem, więc zaraz schodzimy na dół. Wczoraj już poprosiłam Pawła, żeby mi zniósł cały wózek ze stelażem do auta, ponieważ czasem jak sobie zapomnę o tym dzień wcześniej i mam wyjść z nim, z wózkiem, ze stelażem, jeszcze z fotelikiem, ze swoimi jakimiś torbami, klamotami, to powiem Wam, że jest ciężko. A jeszcze do tego teraz kamera, więc w ogóle jest no, sporo tych rzeczy. Jeśli jesteście ciekawi, co mam na sobie, to tutaj teraz Wam wkleję klip, który tak naprawdę powinien być we wczorajszym vlogu, ale nie wiem dlaczego został mi ten klip tutaj na aparacie, więc go po prostu wkleję do dzisiejszego vloga. No nie ma to jakiejś wielkiej różnicy, ale wczoraj przyszła nam ta przesyłka, jak wróciliśmy do domku i jakoś Wam, nie wiem czemu tego nie wrzuciłam. Coś mi się gdzieś pomieszało, no ale w każdym razie to jest ten sweterek, który właśnie zaraz zobaczycie. Wróciłam do domu i spotkałam się z kurierem, więc pokażę Wam, co sobie zamówiłam. Na Black Friday chyba to zamawiałam wszystko w H&M-ie. Tutaj z tego co pamiętam, tak, to jest piżamka dwuczęściowa. Zaraz otworzę, jestem ciekawa, czy jest miła w dotyku. Tu są piżamki dla Aleksia, taki trzypak. To jest pasek, taki właśnie stricte do sukienek. Jestem ciekawa, czy się sprawdzi. Ja sobie zamówiłam XS, taki złoty, zobaczymy. I sweterek. Sweterek biały i wydaje mi się, że jeszcze coś zamawiałam, ale akurat z H&M-u często jest tak, że te przesyłki przychodzą jakby w częściach. Trochę mnie to denerwuje w sumie, bo one często idą jakby z różnych magazynów. No i zamiast jednego kuriera, który jest szansa, że obudzi mi dziecko, to przychodzi na przykład trzech jakby z tego samego zamówienia. Myślę, że lepiej by było, jakby to wszystko przychodziło w jednej przesyłce, no ale nieważne. Dobra, ja sobie zobaczę tą piżamkę, bo jestem jej najbardziej ciekawa.
Ja mam ogólnie jakiś taki deficyt ostatnio piżamkowy. To są spodenki, to jest bluzka, ona jest na ramionczkach co prawda, więc może mi być trochę zimno teraz, ale ogólnie nie lubię jakichś takich piżam z długimi rękawami, bo mi jest zawsze za ciepło. A te piżamki myślę, że na pewno będą fajne. Tu są też jakieś pieski. I to jest rozmiar 74, 6 do 9 miesięcy, bo Aleks już zaczyna w 74 chodzić. To sobie też je rozpakuję i od razu wrzucę do prania, bo też już nam się pokończyły piżamki. W większości już nie chodzi, bo wyrósł. O, jakie piękne. Ta jest taka zwykła, a ta jest w takim kolorku niebieskim. Bardzo go lubię w takim kolorze. Super. Zaprezentuj się w nowej czapie. Piękna, z pomponem. Jeszcze mamy taki otulacz do fotelika, więc Aleksik na razie tak jest ubrany. Jak będziemy szli na spacer, to wzięłam mu śpiworek, więc mam nadzieję, że będzie mu cieplutko i przyjemnie. No, zapinamy do fotelika. Jedziemy do cioci, wiesz? Jedziemy do dzieciaczków, do Oskarka, do Oliwki. Gdyby ktoś pytał, to ten otulacz jest z Pink No More. Teraz musi się ubrać mama. Ja już w połowie jestem ubrana, bo on nie ma dużej cierpliwości, żeby sobie czekać na mnie, aż ja się ubiorę, więc zawsze muszę szybko się ogarnąć. Jak ja się zabiorę? Dobra, jakoś muszę to zrobić. Paweł mi napisał, żebym się nie wystraszyła windy. I się trochę wystraszyłam, co to jest? Napiszę jeszcze do Moni, że wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy, okej. A gdzie są moje klucze? Dojechaliśmy. Tutaj wszystko muszę powyłączać. I zbieramy się z tymi wszystkimi rzeczami. Wózek zostawiam. W razie jakbyśmy szły na spacer, to sobie po prostu po niego zejdę. Już mi nie chce mi się tego wszystkiego zabierać na górę. Aleks nie spał całą drogę, ale tak myślałam, dlatego że dzisiaj trochę później mi wstał i w ogóle to nie była jak pora drzemki. Ale to dobrze, może zaśnie później jakoś na spacerze czy coś. Gdzieś za godzinę powinien być śpiący.
Więc zobaczymy. Na razie nie ma słoneczka, a tak liczyłam na słońce i wszystkie przypowiednie, chciałam powiedzieć, wszystkie <laughs> prognozy pogody. Jezu, nie mogę tego odpiąć. Mówiły, że będzie słonko dzisiaj. Więc zobaczymy. Nie, no ja muszę się rozłączyć, bo niestety troszeczkę się przeceniłam. Nie jestem w stanie tego zrobić jedną ręką. Odezwę się do Was już, jak będę u Moni.
Gaze upon the sky, Christmas on my mind, somewhere from a place up high above. There's a song of love traveling afar,
Oskarku, wchodź do bazy. On patrzy, bo ja nagrywam, wiesz?
seeking us to warm up every heart,
Też chcesz zobaczyć? Co tam się... Tak, zobacz!
to be your
Zrób papa.
Papa!
Papa.
light into the night.
Ale mamy przedszkole, nie? Przywitaj się w ogóle. <laughs> No to co?
Bless us with
Jemy obiadek, co? Bo chyba na spacerek dzisiaj już nie pójdziemy, bo miało być słońce, a słońca nie ma. Więc jednak się...
I miały być spać i nie śpią.
Tak, no, także zostajemy w domku. Jakby było słoneczko, to byśmy poszły na pewno, ale że nie ma, no to zostajemy. Ja jeszcze zostanę na chyba z godzinkę i będę się zbierać. Już w sumie długo jestem, ale cały czas się coś dzieje, więc jakoś się nie odzywamy.
peaceful.
Dobra, wreszcie czas dla nas. Ja już piję drugą kawkę. Aha, mi nie mieszałaś, tak?
O, nie pomieszałam.
Ale nie, spoko właśnie. <laughs> Ładniej wygląda, ale zaraz sobie zamieszam. Jesteśmy w trójkę, która nie śpi, bo Aleks już się wyspał. Teraz śpi Oliwka i Oskar.
Hurra, nareszcie.
I wreszcie możemy się odezwać.
Po całym dniu udało nam się na chwilę tylko siąść w spokoju, napić kawy.
I to tak naprawdę ja już jadę.
No, także nie jest łatwo, jak jest trójka dzieci na pokładzie.
Domowe przedszkole.
Tak, domowe przedszkole mamy na maksa.
No, ale staramy się mimo wszystko spotykać, bo póki teraz no, mamy czas, w sensie nie pracujemy zawodowo, no to możemy się spotykać tak naprawdę w ciągu dnia, spędzać razem dzień, to jest super naprawdę.
Więc korzystamy z tego.
Tak, jak się da, korzystamy, no pewnie.
No myślę, że tak raz w tygodniu to się widzimy, nie? Tak na cały dzień.
Tak, no chyba tak. Jakoś tak wychodzi, no.
Także to jest fajna opcja. No, ale powiedz coś nam, może świątecznego. Gdzie choinka? Kiedy będzie?
Choinki jeszcze nie ma, ale jest, czeka na nas w piwnicy i pewnie niedługo ją przyniesiemy. Nie wiem, być może to będzie w ciągu najbliższych dni, nie wiem. Zależy wszystko od tego, kiedy nam dzieci dadzą chwilę wieczorem, żeby to wszystko poogarniać.
Bo my chyba jutro kupujemy.
No właśnie, my myśleliśmy właśnie, żeby w tym tygodniu może spróbować. Znaczy spróbować, dlatego że mówię, że spróbować, bo mamy obawy, czy Oskar z choinką jest w stanie egzystować na jednej powierzchni. Także jeżeli się okaże, że on na przykład ciągnie tą choinkę, nie wiem, jakoś zagraża to naszemu życiu i zdrowiu, mamy taką dużą choinkę, to wtedy ewentualnie właśnie myśleliśmy może o tym, żeby zmienić tą choinkę na albo mniejszą, albo w ogóle się jej pozbyć.
No a ona jest duża, nie? W sensie nie da się jej położyć gdzieś na podejście.
I po prostu będą święta bez choinki w tym roku i już.
Ale i tak macie dużo tutaj innych ozdób. Jest generalnie jak się wchodzi, to czuć już.
Tak, jest renifer, tak.
Święta u mnie nie i ja muszę nad tym teraz popracować w tym tygodniu. Jeszcze mam do Ciebie pytanie, bo wiele z Was pyta, gdzie Monia, czy wróci na YouTube. Więc no na ten moment raczej nie, prawda?
Nie, ze względu na to, że ciężko mi w ogóle znaleźć czas na cokolwiek innego niż opieka nad dwójką dzieci małych.
Rok po roku.
Oskar jest bardzo aktywny, wstaje o godzinie 7, chodzi spać o godzinie 23, 24. Jak ktoś ma jakiś pomysł, jak to zmienić, to zapraszam, chętnie posłucham. Próbowaliśmy chyba już wszystkiego. Nie da się, po prostu nie da się. On jest tak aktywny i tak długo potrafi wytrzymać w ciągu dnia. Także ze względu na to, no raczej nie. Ewentualnie zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam się staram jakoś tak bardziej udzielać, jak już mam chwilę. No.
Dojechaliśmy, Alex mi zasnął po drodze. Szkoda, że nie byłam pasażerem, bo było takie piękne niebo. Pięknie zachodziło tak na różowo i bym wam pokazała, ale niestety. Jestem już w garażu, idę do domu, bo coś się przebudza. Wezmę się stąd. Ej, no to nie jest śmieszne. Ale winda nie jedzie. Masakra. Słuchajcie, winda nie działała, to znaczy nie wiem, czy nie działała. Znaczy nie, nie działała, na pewno nie działała, bo próbowałam naciskać i drzwi się zamykały i otwierały, zamykały, otwierały. Więc ja już stwierdziłam, że i tak nie wsiadam, bo już miałam jakieś czarne wizje, że się zatniemy, że nie wyjdziemy stamtąd, będziemy musieli czekać, aż nas ktoś uratuje. A ja muszę siusiu. Więc taka to historia.
Przyszła do nas przesyłka, przed chwileczką odebrałam od sąsiada, od marki Rimmel, więc już otwieram i patrzymy, co jest w środku. O, podkłady, tego nigdy za dużo. Paweł wraca z pracy. Tego nigdy za wiele. Są też korektory, bardzo się cieszę. Na pewno moja siostra i moja mama też się ucieszą. Ja zazwyczaj biorę sobie jeden kolor, wybieram. Resztę rozdaję przyjaciółkom, koleżankom i rodzinie, więc nic się nigdy nie marnuje. Tutaj jest jeszcze primer, a to co to jest? O, czad! Ale czad, zobaczcie. Zaraz sobie coś wybiorę. Muszę mieć coś w żółtym odcieniu dla siebie, ale też nie za jasne, więc myślę, że na pewno któryś z tych będzie odpowiedni. Jeszcze Paweł mi tutaj doniósł jedną przesyłkę. Była w skrzynce. Ile szminek? Tym razem to jest marka Max Factor. Same takie świąteczne kolorki. Ale czad. Mnóstwo. Całe mnóstwo pomarańcze. Takie brązy ciemne. Burgundy i czerwienie. Też chyba są jakieś takie róże ciemne. Dziękuję. Teraz doczytałam, że to jest powerbank z podświetlanym lusterkiem.
Nie ma, nie ma.
Mega, mega. Zostawiłam chłopaków w domu i jadę na zakupy spożywcze. Pewnie niewiele Wam nagram, bo będę obładowana. Muszę się skupić, co ja chcę kupić i szybko wracać do domu i montować dla Was vloga. Jeszcze coś zjeść, więc wieczór przede mną długi. Winda dalej nie działa, więc ja cała obładowana. Muszę iść po schodach. Cześć! Dobra, pokażę Wam, co kupiłam w Biedronce tak na szybko. Pokażę Wam dlatego, że sama lubię to oglądać, więc może czasem zobaczycie jakiś produkt, którego nie znałyście. Powiedziałam, że zakupy są z Biedronki? W każdym razie z Biedronki. Tutaj jest taki serek kozi, bardzo go lubię. Łosoś, mandarynki muszą być w grudniu. Tutaj papier prezentowy też znalazłam. Moje ulubione serki, te piątnica, uwielbiam. Jogurt. Tutaj kupiłam jeszcze taką arabiatę. Bardzo lubię te grzanki. Co prawda one nie mają jakiegoś super składu, ale są naprawdę spoko w smaku. Twaróg półtłusty. Tutaj kupiłam Pawłowi danio, bo on lubi. Tutaj mamy awokado, cebula.
Zielona herbata Lipton. Te serki są pyszne, ja uwielbiam w ogóle wszystkie sery, ale ten ser pleśniowy jest rewelacyjny, spróbujcie sobie. Pomidory, tu kolejna cebula, mleko, woda, nic specjalnego. Pasta do zębów, tutaj kolejny jakiś ser żółty, banany, śmietanka, drożdże, może zrobimy pizzę. Serek Almette, ten chrzanowy jest przepyszny. Tutaj kolejny jakiś serek, płatki owsiane. Teraz kupujemy też takie płatki, już nie wycieramy Aleksowi pupki chusteczkami mokrymi, a używamy właśnie takich płatków kosmetycznych i po prostu wody. Tutaj wzięłam jeszcze taką zakąskę, paprykę, masełko, ściereczki domowe, bo nam się skończyły. Może jutro pojedziemy po choinkę, więc kupiłam takie 4 piękne ozdoby drewniane na choinkę. Takie pierniki, już naprawdę, już stricte, stricte świątecznie. Kolejne opakowanie tych płatków kosmetycznych. To muszę schować przed Pawłem, bo to jest na Mikołaja. Tutaj jest taki serek kolejny, też bardzo dobry, też sobie spróbujcie. Parówki i takie foremki do muffinek i kiwi. Tyle. Także ja się z Wami żegnam, chowam to do lodówki i siadam do montażu filmu. Widzimy się jutro. Get ready for the jingle!